Cybersport Games Festival dwa tysiące jedenaście. Przed chwilą dobiegły finały i tak naprawdę rozdanie nagród drugiej ligi Counter-Strike'a. Najlepszym zespołem okazał się zespół Polish Game Control, a obok mnie jeden z zawodników właśnie tej formacji, skowi, witam Cię.
Cześć, witam cię serdecznie.
Powiedz mi, jak twoje emocje? Czy już opadły, czy jeszcze jakoś chodzisz tam w środku?
Już troszkę ustygłem, finał był dosyć y, zażarty, tam w grupie troszkę łatwiej poszło. Jedyny taki opór w sumie to od Nations poszedł na Duście dwójce, a reszta bez, bez problemu.
Właśnie, a może tak bardziej szczegółowo, bo cztery teamy generalnie w grupie, dobrze ci się grało, było B O trzy.
O, było, bo oczywiście to był dobry sposób, ale potem jak my wygraliśmy dwa mecze, P dwa G wygrało dwa mecze, to wyszłoby na to, że musieliśmy zagrać dwa mecze pod rząd B O trzy. No i obydwoje doszliśmy do wniosku, że to jest bez sensu i zagramy sobie od razu finał. Będzie szybciej dla was i dla nas.
Właśnie to był... Właśnie stwierdziłeś, że to faktycznie jest dobry pomysł, bo tam, nie pamiętam czy z waszego zespołu, ale ktoś stwierdził tak, z waszego zespołu, że dobra, zagrajmy jeszcze ten mecz jeden.
Właśnie nie, myślę, że to był lepszy pomysł, bo jakbyśmy na przykład wygrali z nimi pierwszy mecz, to oni by mogli, wiesz, coś tam się nauczyć, podłapać, co, co jak gdzie gramy, a tak zagraliśmy pierwszy mecz z bomby wszyscy, nikt, się, nikt nie wiedział, kto jak gra i wygraliśmy.
Ale weź pod uwagę, że tak naprawdę oni też by mogli wygrać pierwszy mecz, a wy byście mogli zgapić.
Właśnie nie chcieliśmy czegoś takiej sytuacji, żeby zaszła i od razu chcieliśmy zagrać i mieć spokój święty.
Okej, a sama jeszcze grupa, wszystkie wyniki dwa zero?
Nie przegraliśmy nic.
Pamiętasz, na jakiej mapie było najciężej? Jakieś ponad dziesięć rund?
Najciężej to był Dus dwa, to była dogrywka z Nations na Duście dwójce. Przegraliśmy pierwszą ćwiartkę dziesięć pięć, ale tam jakoś pociągnęliśmy to.
A generalnie inne zespoły, The Skurwels, szczerze mówiąc ja myślałem, że będzie lepiej, ale tutaj...
Ja myślę, że ogólnie przypadkiem z nimi wygraliśmy, jakbym to powiedział, nie? No, tam jeden kolega miał coś grać, ale jednak nie grał. No i myślę, że głównie temu przegrali. Przez niego.
Jakie plany dalej po finałach tutaj?
No teraz do pierwszej ligi awansowaliśmy. No coś pogramy, może jakaś, jakieś lany, może zobaczymy. Teraz trzeba się uspokoić, szkoła się zaczęła, jakaś przerwa. Ale będziemy dalej aktywnie grać.
Okej, rozumiem, że już troszeczkę się spieszycie, troszeczkę wracacie.
Pytania możesz dać.
Jeszcze czym gadać, bo już myślałem, że tutaj, bo wiesz, inni finaliści generalnie chcieli pójść. Okej, mm, sama impreza już nie jako gracz, ale jako taki widz, nie wiem, czy w ogóle miałeś okazję gdzieś sobie podpatrzeć?
Piwkę troszkę podgrałem, bardzo mi się to podoba właśnie. Raz się chyba coś ninja posypało z komputerem, ale to taki, myślę, że przypadek był czysty. A ogólnie wszystko mi się podoba.
A same kompy podczas gry nie było?
Kompy rakiety. Dobrze, tak jak trzeba.
Lepsze niż w domu?
No lepsze, no. Niestety.
Jeszcze, czy już uciekasz?
No jeszcze, dawaj.
Jeszcze, bo to wiesz, na początku się stresowałeś troszeczkę.
No właśnie teraz dajesz, dajesz.
Już poszła.
No, dajesz.
Dobra, co, jak podzielicie pieniądze?
Równo, myślę, uczciwie, nie? A chyba że przeliczymy fragi i kogoś tam wydymamy.
A właśnie, jak, jak ty fragowałeś? Nawet, nawet nie kojarzę.
Słucham?
Jak fragowałeś? Kogo, jak w ogóle występ oceniasz poszczególnych zawodników?
Myślę, że ja tam troszkę na początku się nie pokazałem, ale już później było ok. Wygrywałem tam jakieś jeden na dwa, także jestem zadowolony.
A bohater całej drużyny podczas każdego meczu, powiedzmy całej imprezy?
Teraz cała drużyna wygrywa, nie?
O, to mi się podoba.
No. Jakbyśmy wygrali z jednym, a reszta by nie grała, to przecież nikt by nie wygrał, nie?
Dobra, ja już ci szczerze mówiąc dziękuję tutaj serdecznie. Moim gościem był Skowi zaraz po finałach drugiej ligi Counter-Strike'a, zespoł Polish Game Control.
Cybersport.